Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak w sposób szybki i bezpieczny umyć samochód przy użyciu szamponu Optimum No Rinse. Zobaczcie sobie, tutaj mamy szampon w buteleczce 3,8 litra. Mamy go jeszcze ze starą etykietą, natomiast jest to rewizja piąta, czyli najnowsza wersja szamponu. Mamy tutaj też wersję w buteleczce 236 ml i tu już mamy nową etykietę, zobaczcie. I mamy jeszcze szampon Optimum No Rinse w buteleczce 946 ml. Jeżeli chodzi o proporcje, do umycia samochodu rozrabiamy go sobie w proporcji 1 do 256. Jeżeli chodzi o butelkę 3,8 litra i buteleczkę 946 ml, mają one po 15 ml, jeżeli chodzi tutaj o korek. Tak więc bardzo prosto sobie to odmierzyć. Jeżeli chodzi o buteleczkę tą mniejszą, czyli 236 ml, tutaj korek ma około 7 ml. Więc jeżeli chodzi tutaj o proporcję 1 do 256, na 4 litry wody rozrabiamy sobie dwa korki tej małej buteleczki. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o butelkę litrową i 3,8, to po prostu dodajemy sobie jeden korek, który ma równowartość 15 ml. I teraz tak, ja tutaj mam rozrobione 12 litrów wody i wlejemy sobie do tego 3 koreczki. I tak naprawdę wystarczy sobie delikatnie zamieszać i ten szampon bardzo fajnie tutaj się rozpuszcza. Ok, na samym początku zaczniemy sobie od oprysku wstępnego, żeby podnieść ten cały brud, tak? Możemy sobie pojechać na myjnię bezdotykową na przykład, jeżeli nie macie dostępu do bieżącej wody, <clears throat> do użycia na przykład jakiejś myjki ciśnieniowej. Jedziemy sobie na myjkę bezdotykową, spłukujemy cały ten luźny brud, a następnie myjemy samochód przy użyciu gąbeczki, a także szamponu Optimum No Rinse. Jeżeli nie macie takiej możliwości, nabieracie sobie do opryskiwacza tego oto szamponu w tej samej proporcji, czyli 1 do 256 i opryskujecie sobie karoserię. Zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Zobaczcie sobie. Zasada działania tego szamponu jest bardzo prosta. Szampon zawiera polimery, zawiera kapsułkowanie brudu, dzięki czemu przy oprysku samochodu brud po prostu będzie odpychany od lakierów. Zobaczcie.
Podejdźmy na chwilę. Zobaczcie sobie. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, natomiast tutaj tworzą się takie kropelki i ten cały brud jest oblepiany w polimery. Tutaj będzie bardzo fajnie to widać. Zobaczcie. Ten cały brud jest oblepiany w polimery, następnie będzie odpychany od maski. Zobaczcie sobie teraz, w jaki sposób <clears throat> nabierać tego szamponu. Tutaj mamy gąbeczkę Optimum Big Red Sponge. Jest to taka specjalna gąbka z takimi nacięciami. Ona jest bardzo delikatna. Jeżeli chodzi o te nacięcia, to mają one służyć przede wszystkim temu, aby ta gąbeczka bardzo fajnie rozkładała się po elemencie, tak? Nabieramy sobie szamponu, zobaczcie, delikatnie wyciskamy gąbkę, przykładamy do elementu i po prostu przesuwamy gąbkę po danym elemencie. Zobaczcie sobie tutaj, jak fajnie zebrało ten brud. Jeżeli autko mamy bardzo mocno brudne, po prostu odwracamy sobie gąbkę na drugą stronę i dalej myjemy element. I teraz tak, mamy dwa sposoby, aby zrzucić ten brud. Możemy to zrobić w sposób taki, na ziemię bądź do innego wiadereczka. Ewentualnie możemy sobie to wypłukać w wiaderku i możemy dalej myć element. Zobaczcie. Oczywiście, co jest ważne, nie dociskamy tej gąbki. To szampon za nas pracuje, więc po prostu przesuwamy sobie gąbkę po elemencie. I tutaj nie ma obaw, że porysujecie sobie samochód, ze względu na to, że tak jak wcześniej mówiłem, ten szampon posiada kapsułkowanie brudu, więc ten brud, który znajduje się tutaj w gąbeczce i wyciśniemy go do wiaderka, on bardzo szybko jest ciągnięty na samo dno. Więc nie ma tutaj ryzyka, że po prostu nabierzecie brudnego szamponu. I po prostu bez żadnego problemu myjemy sobie autko. Zobaczcie. Oczywiście warto wspomnieć, że ten samochód przeszedł jakieś 3-4 miesiące temu korektę lakieru, więc będziecie mieli realne odniesienie, jak wygląda lakier po umyciu. Zobaczcie sobie jeszcze tutaj, jak to wygląda. Gąbeczka jest naprawdę bardzo brudna, więc tak jak mówiłem, bierzemy sobie dwie rączki i po prostu zrzucamy. I cały brud jest tutaj na ziemi.
Tak jak wcześniej mówiłem, na pewno dużo lepszym rozwiązaniem byłoby po prostu spłukanie tego samochodu pod ciśnieniem. Natomiast w tym wypadku chcę Wam pokazać, że i taka metoda jest także bezpieczna, jeżeli chodzi o mycie. Dobra, autko mamy już umyte. Za chwileczkę Wam pokażę, <clears throat> w jaki sposób osuszyć samochód. Tutaj mamy ręczniczek firmy Zerda i to jest akurat Artygen. 70% poliestru, 30% poliamidu. I teraz tak, aby wspomóc sobie, aby wspomóc się, tak, jeżeli chodzi tutaj o osuszanie, możemy użyć Optimum OptiSeala. Jest to 100% sealant, który bardzo fajnie wspomaga osuszanie samochodu. Wystarczy jeden psik na element, bądź w wypadku tej maski możemy sobie zaaplikować dwa psiki. Zobaczcie. Aplikujemy sobie raz. I tutaj można zauważyć, jak fajnie ta woda spływa. I teraz tak, w to miejsce przykładamy sobie ręczniczek i po prostu rozcieramy produkt po elemencie. Tu ze względu na to, że to jest duży element, to dopsikamy sobie jeszcze raz. Natomiast z ilością tego preparatu także nie powinniśmy przesadzać. Zobaczcie. Odwracamy sobie ręczniczek na drugą stronę i po prostu dopolerowujemy. Dobra, tutaj sobie jeszcze aby dopolerujemy. Zobaczcie, tutaj jeszcze pojawiły się takie smużki ze względu po prostu na to, że daliśmy troszeczkę za dużo materiału, ale problem z ich usunięciem jest naprawdę prosty. Przecieramy tylko delikatnie ręczniczkiem i to wszystko bardzo ładnie odparowuje. Także z tym akurat nie ma żadnego problemu. I tutaj to samo. Jeżeli coś tam nam jeszcze zostanie, to już sobie samoistnie odparuje. Warto wspomnieć, że mamy też troszeczkę dzisiaj niską temperaturę, dlatego jeżeli chodzi o mycie, może nam delikatnie to smużyć. Natomiast zaraz Wam pokażę, jak to wygląda w kamerze. Zgaśmy światło na chwilę.
Zobaczcie sobie. Autko mamy czyściutkie. Mogą tutaj pojawiać się jakieś delikatne water spoty ze względu na to, że auto jest myte głównie na myjni bezdotykowej. Zobaczcie. Natomiast jeżeli chodzi o rysy, to tak jak widzicie, nic tutaj nowego się nie pojawiło. Tak jak widzieliście, autko jest w bardzo dobrej kondycji. Wiele tak jakby pojawia się opinii na ten temat, że ten szampon rysuje, tak? No właśnie tutaj Wam pokazałem, że to jest totalną nieprawdą. Warto przede wszystkim stosować się do pewnych zasad. Jeżeli chodzi o mycie tym szamponem, tak naprawdę możecie to zrobić w dowolnym miejscu. Jeżeli nie macie dostępu, tak jak mówiłem wcześniej, do myjni, inaczej, do myjki ciśnieniowej, możecie po prostu pojechać sobie na myjnię bezdotykową, spłukać ten samochód, a następnie przy użyciu tego szamponu umyć sobie autko, osuszyć i macie temat załatwiony. Jeżeli chodzi tutaj o kwestię osuszania, moim zdaniem stosowanie OptiSeala jest bardzo fajną rzeczą, jest to bardzo wydajny produkt. Tak jak mówiłem, jest to 100% sealant, który nie tylko wspomaga osuszanie, natomiast także zabezpiecza ten lakier, bardzo mocno wybłyszcza. I przede wszystkim główną taką jego rolą moim zdaniem jest uniwersalność, tak? Uniwersalność, ponieważ możemy go stosować na szybach, na lakierze, na elementach z tworzywa sztucznego i tutaj, tak jak mówiłem, przy osuszaniu tego autka, jeżeli mamy powiedzmy samochód typu właśnie SUV, bądź jakiś kombi, bądź jakiś sedan, znacząco przyspiesza tutaj czas osuszania. I po wysuszeniu całego autka ręcznik będziemy mieli praktycznie suchutki. Oczywiście, tak jak mówiłem, jest to tylko dodatek, ponieważ przy samym stosowaniu tego szamponu osuszanie auta i tak jest zdecydowanie prostsze niż przy tradycyjnych szamponach. Ja Wam jeszcze pokażę, że jest możliwość osuszyć sobie po prostu to autko bez używania OptiSeala. Nabierzmy sobie jeszcze troszkę szamponu, zobaczcie. Rozprowadźmy ten produkt po masce. I teraz zobaczcie. <clears throat> Przykładamy sobie ręcznik i po prostu wycieramy. Jeżeli Wam zostanie jakaś delikatna smużka, po prostu przewracacie sobie ręcznik na drugą stronę i docieracie do sucha bez jakiegoś docisku.
Zobaczcie sobie. Jeszcze tutaj przyświecę. O, jeszcze tutaj mamy smużkę delikatną. I jeżeli coś tam nawet nam zostanie, to tutaj nie ma problemu, żeby to po prostu sobie samoistnie odparowało. O czym tu jeszcze warto wspomnieć? Z każdym myciem będzie to prostsze, tak? Ponieważ szampon sam sobie zawiera polimery, to auto już po umyciu <clears throat> samym szamponem, ono będzie bardzo błyszczące ze względu właśnie na zawartość polimerów. O czym jeszcze warto pamiętać? Przede wszystkim o tym, że ten szampon jest bardzo uniwersalny. Jeżeli chodzi o wszystkie jego rozcieńczenia i zastosowania, będziecie mogli sobie to zobaczyć na stronie internetowej, którą podlinkuję tutaj w opisie. Natomiast z takich szybkich informacji, przede wszystkim przy użyciu tego szamponu możemy sobie umyć szyby, samochód. Możemy później tą wodą, która tutaj jest w wiaderku, po umyciu całego auta możemy sobie także przetrzeć wszystkie elementy z tworzywa sztucznego w samochodzie. Możemy spokojnie umyć tym ekrany LCD, tak? I właśnie zabezpieczyć przy użyciu Optiseala. Dodatkowo, co jest jeszcze uważam ogromnym plusem tego szamponu, jest to, że tą gąbkę możemy sobie spokojnie zostawić w wiaderku nawet na kilka tygodni i możecie być pewni, że ta woda się po prostu nie zepsuje, ponieważ szampon zawiera substancje antybakteryjne. Ja już to testowałem, no, tak naprawdę na wiele tygodni zostawiłem tą wodę w wiaderku i później mogę spokojnie wrócić do tego samego roztworu, umyć cały samochód i tak naprawdę nic się z tym nie stanie. Zobaczcie sobie jeszcze, że tutaj akurat mamy bardzo fajne wiadereczko, bo ono jest przezroczyste. Cały ten brud, który gdzieś został zebrany, on znajduje się tutaj na samym dole. Są dostępne gdzieś tam w internecie jeszcze różne testy pokazujące, że szampon jest robiony na przykład z ziemią, tak? I jest pokazane, jak bardzo fajnie on ciągnie ten brud cały w dół. Bo jaka jest zaleta tego szamponu? Przede wszystkim jeszcze warto o tym wspomnieć i będziemy już kończyć ten odcinek, że cały ten brud, który jest zbierany z powierzchni lakieru, on jest przylepiany do tej gąbeczki i później poprzez wyciśnięcie on jest zrzucany czy do wiaderka, czy gdzieś obok, więc przy myciu tradycyjnym ten brud jest po prostu rozmazywany po karoserii, a następnie trzeba go spłukać. Przy tym szamponie to nie jest jakby nawet wskazane. Dlaczego mówi się, że nie jest wskazane, bo też pojawia się wiele pytań. Czy należy spłukiwać samochód po myciu tego typu metodą? Absolutnie nie. Absolutnie nie. Dlaczego? Ponieważ wszystkie jego właściwości w tym momencie zostałyby jakby zniwelowany. Główną zaletą tego szamponu jest właśnie to, że on zawiera jakby polimery i przy wycieraniu tak naprawdę jest znikome ryzyko, że porysujemy ten lakier. I to jest bardzo istotne i dlatego ta metoda jest tak bardzo bezpieczna. Tak naprawdę bardzo często pojawiają się pytania <clears throat> i jakieś tam różne dyskusje na forach, że rysujemy samochód od mycia. Moim zdaniem jest to bardzo często powielany błąd, ponieważ jeżeli chodzi o rysowanie lakieru, ono prawdopodobnie tutaj występuje przy osuszaniu. Optimum No Rinse zmniejsza napięcie powierzchniowe pomiędzy właśnie wodą a lakierem i przez to, że używamy tego produktu, możemy w sposób bezpieczny osuszyć sobie lakier. Przy wycieraniu samej wody bardzo często tutaj jest stawiany bardzo duży opór i w tym momencie pojawia się rysowanie lakieru. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się materiał podoba, zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnijcie to dalej. Ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję, życzę Wam miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!